3720 zł za rolkę menniczą monety 20 groszy 1990 roku. Licytacja z dnia 15 listopad 2025. Link do tych aukcji w opisie. 50 sztuk tej monety jest w rolce. Cena 3720 zł na licytacji. Kolejna warta uwagi licytacja, która się odbyła, to cena 2400 zł za monetę 5 groszy, rocznik 1990, również w rolce 2400 zł 15 listopada, pozycja 172. Na przykład woreczek menniczy 50 groszówki 2011, niski nakład, sprzedał się za 1020 zł na licytacji 15 listopada. Woreczek menniczy 2010 roku, czyli 100 sztuk monet w woreczku, złotówka 2010 w cenie 1560 zł, czyli 15 zł za sztukę. I złotówka 2008 roku, rzadki rocznik, woreczek menniczy w cenie 1680 zł, 100 sztuk tych monet 1680 zł, czyli 16 zł 80 groszy za sztukę mennicze, bardzo rzadki rocznik. Link do tych aukcji zobaczycie w opisie, a ja Was zapraszam 10 grudnia, również będą licytacje na OneBid na żywo. Będziemy oglądać, zobaczymy, co za ile pójdzie. Jestem ciekawy kilku fajnych pozycji.